Autonumeracja kodów towarów. Autonumeracja kodów towarowych daje użytkownikowi dodatkowe możliwości, takie jak automatyczne ustawienie kodu E A N jako kod towaru, czy automatyczną numerację kart towarowych w formacie, który sam skonfiguruje. Na początku zaprezentujemy parametry w konfiguracji związane z omawianą funkcjonalnością. W konfiguracji wybieramy kolejno firma, handel, autonumeracja i kody E A N. Na początku zaznaczamy parametr autonumeracja kodów towarów. Po zaznaczeniu parametru mamy możliwość skonfigurowania schematu numeracji. Schemat numeracji może się składać z poszczególnych członów. Może to być na przykład sam numer z zerami bądź bez. W przypadku kiedy wybieramy numer z zerami, mamy możliwość ustawienia ilości cyfr w schemacie autonumeracji. Zapisujemy zmiany. Przejdziemy teraz do listy cennikowej, gdzie założymy kartę zgodnie z nowo skonfigurowanym schematem numeracji kart towaru. Nową kartę towaru dodamy z poziomu cennika. Jak widzimy, na ten moment lista cennikowa jest pusta. Nową kartę dodajemy ikoną zielonego plusa. Ponieważ w konfiguracji wybraliśmy numer z zerami, na ten moment w kodzie towaru widoczny jest napis Auto. W momencie zapisania karty zostanie nadany numer kolejny z zerami zgodnie z tym, co zostało ustawione w konfiguracji. Uzupełniamy pola obowiązkowe na karcie cennikowej. Zapisujemy kartę ikoną dyskietki. Na liście pojawi się pierwszy towar, który posiada kod nadany automatycznie zgodnie ze schematem zdefiniowanym w konfiguracji. Wrócimy do konfiguracji, aby zweryfikować pozostałe opcje związane z autonumeracją. Ponownie przechodzimy System, Konfiguracja, Firma, Handel, Autonumeracja i kody E A N. Kolejną dostępną funkcjonalnością jest możliwość ustawienia w schemacie numeracji kodu E A N.
Zwróćmy uwagę, iż jeśli wybierzemy opcję E A N, automatycznie zaznaczył się parametr Generuj kod E A N automatycznie przy dodaniu nowej karty. Jeżeli parametr jest zaznaczony, wówczas w momencie dodawania nowej karty towarowej na podniesionej karcie od razu podpowie się kod E A N. Dodajmy kolejny towar. Tym razem mając w schemacie numeracji ustawioną opcję kody E A N. Po podniesieniu nowej karty towaru w polu E A N pojawi się automatyczny kod E A N, a w polu z kodem towaru widnieje napis Auto. Kod towaru w postaci kodu E A N zostanie nadany dopiero w momencie zapisania karty. Uzupełniamy pola wymagane, a następnie zapisujemy kartę ikoną dyskietki. Jak widzimy, nowy towar został dodany zgodnie ze schematem określonym w konfiguracji. Jako kod towaru widoczny jest kod E A N. Wrócimy do konfiguracji w celu weryfikacji pozostałych możliwości, jakie daje nam autonumeracja kodów towarów. Wiemy już, że schemat numeracji może być numerem kolejnym, może być również kodem E A N. Dodatkowo możemy sam numer z zerami lub bez poprzedzić grupą domyślną bądź serią. My wybierzemy serię oraz jako drugi człon wybierzemy numer bez zer. Jeżeli schemat numeracji składa się z dwóch członów, możemy posłużyć się polem separator pól. W tabeli poniżej definiujemy serię autonumeracji towarów, a następnie zapisujemy wprowadzone zmiany.
Ponownie zakładamy kartę towarową z poziomu cennika. Na dodawanej karcie towaru w polu kod wyświetlany jest napis auto. Natomiast przed polem z kodem widnieje seria dla autonumeracji, gdzie widzimy serię dodane w konfiguracji. Z poziomu karty towarowej możemy również utworzyć nową serię. Uzupełnimy podstawowe pola wymagane na karcie towaru, a następnie zapisujemy. Po zapisaniu karty towaru nadany kod przyjmuje postać serii, separatora pól oraz kolejnego numeru bez zer.